Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym majowym filmie po roku. Po roku od zakupu domku holenderskiego, taki film raport, zero przygotowania, wszystko, że tak powiem, mówię spontanicznie w tej chwili, na żywo. Domek holenderski jest już właśnie, mija dokładnie rok, odkąd jest postawiony na działce. Był używany oczywiście sporadycznie, zazwyczaj w okresie letnim. Nocowało w nim sporo osób. No i ja raz tak testowo zimowo, o czym też jest film. Co się zmieniło przez ten rok? W sumie nie, nie zmieniło się jakoś wiele. Najważniejsza zmiana, która w sumie niedawno zaszła, to zadaszenie. Pojawił się dach, dach nad całym domkiem, który już wychodzi tutaj w jedną stronę, już typowo pod taras, którego jeszcze nie ma, dopiero jest już w zaawansowanych planach, bo już materiał jest. Takie zadaszenie oczywiście nie jest konieczne do, do używania domku, jednak jak już wspominałem nieraz na filmach, domek to jest tak trochę jak auto, czyli ono po prostu, on po prostu będzie niszczał, on po prostu wraz z upływem czasu, w przeciwieństwie do nieruchomości, on raczej nie będzie zyskiwał, a tracił na wartości. No i stąd też, stąd też takie zadaszenie na pewno pozwoli utrzymać dłużej ten domek w, w, w pełnej sprawności. Dach wychodzi już tutaj dalej, jak wspomniałem, za rok w kolejnym filmie, raporcie z pewnością już będzie taras, może nawet wcześniej pojawi się ten film. Co jeszcze się zmieniło? Jeśli chodzi o przyłącza, woda jest już, że tak powiem, zrobiona na stałe, nie tymczasowo jak była do tej pory. Jest już y, wszystko wkopane, y, jest główny zawór. Woda jest dostępna generalnie w okresie, kiedy nie ma mrozów, czyli właśnie od wiosny do, do jesieni, typowo letniskowo, ale jest już wszystko y, przyszykowane na stałe. I to w sumie jedyne, jeśli chodzi o gaz, to no będzie trzeba to troszkę wydłużyć, jak już będzie taras, więc to jest na razie cały czas w takiej formie, w jakiej było. Oczywiście można to podłączyć i używać. I prąd również jest w takiej formie, w jakiej był, czyli no, przedłużacz, przedłużacz na razie jest głównym, głównym źródłem, ale ta kwestia już jest, że tak powiem, w trakcie. Kabel, przewód, przewód elektryczny jest już wkopany w ziemię. Została, pozostała teraz już kwestia, że tak powiem, podłączenia wszystkiego odpowiednio i, i prąd już będzie na stałe w domku, więc to już lada, lada chwila. Oczywiście domek, jak już też wspominałem, posiada swoje bezpieczniki, więc w razie czego e, nic nam się nie powinno spalić, po prostu bezpieczniki powinny wybić i te bardziej prądożerne rzeczy właśnie typu ogrzewanie, lodówka, mikrofala również mają osobne, osobne bezpieczniki. Kolejna rzecz to kanalizacja. W tym przypadku jest już wkopane szambo ekologiczne.
No i w sumie nie ma co tu się za wiele, wiele rozwodzić na ten temat. Jeśli miałbym komuś doradzać, to chyba lepiej szukać domku holenderskiego, z tego względu, że angielskie domy są nieco bardziej specyficzne. No Anglicy, no pozostały im te zapędy imperialne, mają wiele, wiele rzeczy troszkę na opak względem Europy i stąd też myślę, że, że łatwiej po prostu będzie z domkiem holenderskim. Na przykład w, u nas w angielskim domku wymieniliśmy wszystkie rury, bo były nietypowe. Oczywiście to koszt groszowy, ale, ale jednak. No i to chyba tyle z te, po tym roku, co tu się zadziało z tym domkiem. Jeżeli macie jakieś mm, uwagi, jakieś mm, rady, czy jakieś pytania, to śmiało piszcie pod filmem. Być może zbiorę te pytania i stworzę na te, ten temat osobny film. Kolejny raport na pewno będzie za jakiś czas. Jak będzie taras, również będzie jakiś film. I jakaś, jakiś film z, takiej, z takiego życia w domku, z takiej nocki letniej już tym razem też myślę, że za jakiś czas się pojawi. Tyle ode mnie. Na razie. Trzymajcie się.